Proszę.
No to witam Ciebie, Krzysiu. No, jeszcze nie mieliśmy okazji rozmawiać. E, Moje Q T H to Sulęcin, e, Polska oczywiście. E, Moje imię to Karol. E, możesz mi krótki raporcik dać, jak ja tam do Ciebie dolatuję?
Kurczę, nie, Karol, powiem Ci tak, początek Twoje wejście było bardzo słabe, teraz nie powiem Ci dokładnie, bo nie spojrzałem na wyświetlacz, bo w jednym <laughs> ręku trzymam telefon, nagrywam tą rozmowę, jeśli nie masz nic przeciwko temu, rzucę to na YouTube'a, będziesz się mógł odsłuchać. W następnym, zresztą ja Ci będę raport przekazywał, jak masz możliwość techniczną, obejrzysz się sam.
Tak, oczywiście zrozumiałem. Dobra, to jeszcze tak. Wiem, że z Norwegii. Powiedz mi jeszcze, z jakiego miasta nadajesz?
Trondheim, miasto Trondheim, dwadzieścia Oscar Sierra, jeden dwa dziewięć, miasto Trondheim.
Yy, możesz troszkę bliżej określić, gdzie tego miasta szukać z Norwegii?
Słuchaj, najprościej to jest tak, zwężenie jak Norwegia, Norwegia zaczyna się u góry zwężać, yy, czterysta kilometrów do góry od Oslo, od stolicy do góry, następne większe miasto to jest Trondheim, skocznia Trondheim, Adam Małysz, powinieneś kojarzyć.
Tak, Krzysiu, znalazłem. Jest Trondheim, to jest niedaleko Strojdal, czy coś takiego. No tak, znalazłem. To jest tam leży nad jakimś tam y, morzem, czy, czy zalewem. Jak to tam wygląda, się dokładnie nie orientuję.
Wszystko dokładnie potwierdzam. Miejscowość, na, następna miejscowość u góry to jest Stjørdal, lotnisko tutaj mamy, także wszystko dokładnie.
Tak, dokładnie potwierdzam, to jest ta miejscowość. E, w takim razie dziękuję za łączność. Oczywiście e, odsłucham siebie na, na YouTube. E, możesz mi tylko jeszcze podać namiary, e, bo jak to odszukać?
Słuchaj, wejdziesz na YouTube'a i wpiszesz mój znak dwadzieścia Oscar Sierra sto dwadzieścia dziewięć. Tam są wszystkie filmy, które wrzucam.
Zrozumiałem, Krzysztof. Jeszcze raz dziękuję za łączność. Z tej strony operator Karol, Polska. Dziękuję.
Karol, pozdrawiam serdecznie, dziękuję za miłą łączność. Wszystkiego dobrego dla Ciebie, trzymaj się.